Chwilę będzie eksplozja. Yeah, pragnienia wybuchnie bomba. Wow, wysadzi nas na całego. Yeah, pragniemy dziś tylko tego. Wow, za chwilę będzie eksplozja. Yeah, pragnienia wybuchnie bomba. Wow, wysadzi nas na całego. Yeah, pragniemy dziś tylko tego. Wow.
Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w Ghost Recon Online. Jest ze mną Eragonek. Halo! Jesteś?
Jestem kucykiem polnym.
No spoko. No to bądź sobie nadal i rozsiewaj przyjaźń.
<laughs> Tak, moim pięknym, mechanicznym pistoletem. Ten czomek sobie kupię.
Hehehe. Ten czomiot. Lizaka.
Nie, wiesz to... Mam batoników parę.
No spoko.
Wiesz, co są batoniki?
No.
Granaty. Jakbyś nie wiedział.
O, patrz.
O, już się znalazło.
Nie wiem, dosłownie z Ghost Recona będzie kilka odcinków, dużo nie będę nagrywał, bo ta gra jakoś mnie zbytnio nie przyciąga.
Przyciąga cię, o!
No spoko, już wiem, o czym myślisz. Nieładnie tak, no ale spoko.
O nie, chcę zmienić sobie ten, nie na specjalistę, tylko na zwiadowcę. O tak, o tak, o tak, o tak.
A będziesz miał...
Będę...
Jakiego skilla bierzesz?
Chyba tego, jak to się nazywa. Ten, co wyszukuje graczy.
No spoko. Ja tu sobie specjalistą gram, podoba mi się, dostałem od niego maskę.
Echo słyszę.
Myślę, że niedługo może zacznę coś tam kręcić z Ghost Recon Future Soldier, bo mam właśnie.
O, właśnie widziałem Ghost Future Soldier. Boże, nie mogę, nigdy nie umiem tego wyjaśnić.
Dobra, to mów dalej.
W sklepie Auchan coś takiego za 50 zł. Mogłem kupić, ale...
No, ja za 150 kupiłem. Kilka dni po premierze. No.
Ale ładna woda była.
Jesteśmy z prawej.
Ile chcesz nagrywać ten film?
Nie, tylko tą rundę. Tą rundę jeszcze może po tej rundzie następną nagram.
Kurde, nie, złego skilla mam.
No to wciśnij escape i tego. I chyba zabij. Odrodzenie, o. A ja cię zabiję za ten czas. Masz, żryj moje pociski. Albo łokcie, o.
Idę się utopić.
O, ja to zrobię pierwszy.
Oj, spadłem.
Jebut.
Ale mi się ścięło.
O, patrz.
Kloak, nie, ora.
Chyba się utopiłem.
Nie, spadłeś.
Utopiłem się, tam była woda.
No to dawaj, jeszcze raz się utopiamy.
No spoko, tylko czekaj, aż się odrodzę. 3, 2, 1, go. No szybko. O, już. No nie, musiałeś się beze mnie utopić.
To chodź razem.
Ile się respisz?
8 sekund.
A, spoko, czyli się mogę utopić bez ciebie.
Nie, poczekaj na mnie. Dobra, już jest prawdziwa, to już nie będę robił.
Mhm. To ja idę sobie dołem.
A ja górą się skampię. Jak na snajpera przystało.
I już trochę dawno nie grałem, ale...
Aj, headshot. Headshot by był jak nic. No kurde, znowu.
No, gdzie oni są? Ile my mamy? U nas to większość to snajperzy, no ja pierdyle. Czemu? Aha, ktoś tarczą biegnie, widzę. Znaczy widzę, słyszałem.
No fuck off, to jest dziwne.
Oho, niedobrze, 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 niedobrze. Ała, snajper. Mam nadzieję, że mnie z drugiej strony nie zajdą. Nie wiem, jak to obronimy, jak to u nas większość ludzi sobie gdzieś chodzi. No chodźcie tu, wszyscy, niech ktoś tu przyjdzie oprócz mnie. I tamtego zwiadowcę. No spoko, jest już dosyć dużo.
No kurde.
O, żryj pociski. O, zabiłem, fajnie.
Ja zabił mnie snajper. A już prawie go dedłem.
No teraz tylko utrzymajmy ten punkt.
Czekaj, snajperka mam inną nie mam. Ja raz tak sobie grałem bez ciebie, nie? To ich tak koksiłem, bo sobie wziąłem ten, niewidzialność i maszynówkę do snajpera, nie?
Mhm.
I tak od tyłu ich brałem, nie wiem, z 20 chyba killi. To było nieźle.
Wiem, co to jest, to jest pro wtedy. Oni nic nie mogą zrobić, a tu mają plecy i wszyscy naraz padają.
No wiem, wiem.
O, od góry, nawet gościa nie widziałem. Snajperze, co robisz? Czemu nie pilnujesz góry?
Specjalistą grasz, czy mi się zdaje?
Nie wydaje ci się. Snajperze, pilnuj tej łodzi podwodnej. Nie zawiedź mnie.
No i zabiję cię. Zabity. <clears throat>
Dun, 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 dun.
Typowy Seba został zabity.
Typowy Seba.
Oglądałeś to?
A nie, nawet nie wiem, o co ci chodzi.
Kolejny zabity.
A ja tutaj nie mogę stać. O. Miejmy nadzieję, że teraz nas od tyłu nie wezmą. Zboczeńcy.
Headshot. No czemu jeszcze nie leży? No i zabił mnie.
Ja bardziej wolę wykonywać cele niż liczyć na zabicie. Chociaż teraz. Kiedyś to tylko na zabicie liczyłem.
A ja chcę strzelić mu headshota, bo on mnie zdenerwował.
Dobra, mam skilla. Teraz tylko ładnie wyczekać, kiedy go użyć. Mhm. A może tak.
No giń, maszkaro.
O, już praktycznie... A, spokojnie już to wygraliśmy. Znaczy pierwszą rundę.
Giń, śmieciu. Nie to, że kogoś obrażam,
O, jeszcze na koniec się wbiłem, żeby mnie zabili.
aleś ty mądry. Ja prawie mi headshota strzelił jeszcze.
Najlepszy specjalista. Nie ma to tamto. Ja jestem najlepszy. Nie no, są o wiele lepsi gracze ode mnie.
Kupuję nowy mikrofon, jakbyś jeszcze nie wiedział, taki Logitech i tam jakieś cyferki były, tylko nie pamiętam. Ale 80 zł kosztuje i nawet taki spoko ma jakość. Nie aż tak drogi jest, więc kupię może.
Mhm. Ja zamierzam sobie kupić może jak będę miał gdzieś około tak gdzieś nie wiem 100 czy nawet 50 widzów, to może zrobię wideobloga i wtedy będę musiał sobie kamerę kupić.
Vloga chyba.
No.
First skill.
Dobra, dawać na nich. O nie, ciśnie na mnie starczą. Ja pierdyle. O, już go zabili. No teraz szybko do tyłu. Mhm, jeden został. Snajperze, weź no, spróbuj wejść na tą łódź podwodną.
Nie da się wejść.
A, przejęliśmy.
Kurde, zabił mnie z headshota Seba.
Typowy Seba.
No, nie, przepraszam. Zmienię sobie na niewidzialność, będę hardcorem.
Ja staram się, chciałbym postarać się, żeby moje filmy były śmieszne i ciekawe, bo wtedy aż milej się ogląda, nie?
Ha, a ja chciałem w końcu, ja chciałem, nie wiem, czy to jeszcze ma mutację, czy jak to, czy już po mutacji, ale na pewno chciałem, żeby mój głos się zmienił. Bo taki dosyć śmieszny jest według mnie.
Ale masz lepszy od mojego przynajmniej, nie?
Aha, już do mnie celuje. No nie no, czemu?
Dasz im linka w opisie do gry?
No, chyba.
Ja dałem tam, niech sobie zakładają konta i ze mną grają. O ile chcą. O, ktoś do mnie strzela. Wredota ruska.
Aha, nie ma w ogóle magazynku już. No giń! I zginąłem, no tak. Nie ma to jak się rzucić na przeciwników. I od razu się speszyłem, bo mi słów zabrakło.
Asysta. Nie lubię asysta, ty?
No ja wolę zabijać niż mieć asyst. Nie, oni przyjmują to.
No znowu asysta, fuck off.
Ty, chodź tutaj, bo oni to przyjmują, trzeba ich powstrzymać.
Ale ja jestem snajperem, a nie. No i kurde, snajper nie, zwiadowca. Znaczy nie zwiadowca, tylko ten specjalista mnie zabił.
Ojej, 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 niedobrze.
Nie wiem, czy coś zdążę zrobić, ale przejmijcie, spróbujcie to przejąć, żeby dłużej tam...
No, jak mamy jednego mniej tutaj.
Ale chyba będzie dogrywka, mi się zdaje.
Mi się zdaje, że... A, tak, granat mnie, opóźniony granat mnie zabił. No, ale oni mają szansę to przejąć, bo u nas jak zwykle wszyscy... Ty, chodź chodź, weź pistolet czy coś i chodź tu. Szybko, na środek.
To poczekaj, poczekaj, bo zginąłem.
No spoko, to mamy teraz minutę praktycznie. Mamy minutę, żeby to obronić.
Przejąć.
No.
Ja tu spróbuję snajperem z niewidzialnością i od tyłu ich zbiorę.
O nie! Jestem nobem.
Kurde, przegraliśmy.
Dawaj!
Cisnę.
Zrobiłem tarczę. Ej, nie biegnij sam. On to wyłączył mi. Ej, oni za nami byli. No tak, sobie mogą.
Wiem.
Przepuszczają ich i nie pilnują. No i drugą rundę przerąbaliśmy.
No, cienko, cienko.
I jeszcze ostatnia runda. Ej, my mamy jedną przegraną? A nie, jest po jednej. Gdzie ja patrzyłem?
Co ja patrzę? Vloga powiesz, że nagrasz? Nagrasz vloga.
Ale jeszcze dużo widzów, bo dopiero jest 8, prawda?
No ja już 28. Burżuazja.
No. My to już długi czas nagrywamy. A mamy tak mało, a ja ostatnio poznałem gościa, że nagrywa dopiero 4 miesiące i już ma ponad 1000. No to już jest talent.
Nie, pewnie ma fajny głos jakiś i...
No spoko. Zaraz ktoś mi wyłączy na przykład ten o.
Z boku nas tu była. Aż mi słów zabrakło.
Cześć.
Kup se klej.
No jak? Jak? No. On ten Wolfman to...
Teraz powiem...
Ty, od góry idą do nas.
Opowiedz jakiegoś suchara.
Mhm. Dobrze, że znam suchary. I jeszcze to przegramy teraz, bo wszyscy się dali zabić.
Bo cioty.
No, i już przejęli nam punkt. Cześć, do widzenia. Nikt nie pilnuje mostu. Nikt nie przejmuje. Ja pójdę na... A, no tak. Goście nam cały punkt przejęli, normalnie chodzą sobie po wszędzie. A my nie możemy ich zabić.
No widzę właśnie.
Mamy drużynę, nie powiem skąd.
Tak? Teraz się bulwersuję.
No kto by się nie bulwersował. Mamy drużynę maksymalne poziomy, a nie potrafią nic zrobić. Oho, granata mi rzucił, myślał, że mnie zabije.
Czekaj, znaję fajnego suchara, jak mi się przypomni, to będzie fajne, jak nie. No i kurwa snajper zabił. Ja pierdolę, no.
No dawać! No te... No nie ma co.
Tak już przegraliśmy, nie ma szans.
Tak, no jakby miały być szanse, weź mi powiedz, jak nikt nie przejmuje. Jest nas, nie wiem, 8 drużyn, a tylko jedna osoba przejmuje. No, już nas z drugiej strony wzięli, no nie ma co. Nie ma co, ja nawet mógłbym wyjść z tej gry, bo są takie nubki.
No ja pierdolę, na cheatach ciśnie jeden.
Chciałbyś. Tu bez cheatów nas rozłożą.
A są w ogóle...
Zawsze mówią, że Polacy to jak jest Polska, to już mecz przegrany. A sami kurde nie potrafią grać.
Są w ogóle cheaty do tej gry?
Wiesz, że nawet nie wiem? Ale chyba nie.
W CS może potem zagramy i nagramy coś. Fajnie by było, nie?
No. W CS-a to jeszcze tak, bo w CS-ie coś potrafię zrobić, a nie tak jak tu. W CS-ie to jeden gość może wygrać całą grę.
No tak jak ja kiedyś z Michałem grałem, nie? To on padł, było dwóch na mnie, nie? Jakiś Kamil i... Kamil jakiś i... Kamil i Szymon albo Czołg chyba, nie? No to ja...
No, czołgu to mocniej z czołgu.
No to właśnie nie, oni go zabili, nie? Ja takie jednemu czołgowi wyskakuję na banie, mu strzeliłem, nie? I dobiega Kamil i mu headshota strzeliłem, mówili, że on ma.
No. Dobrze, dziękuję wam za oglądanie nas. Widzę, że to nie było za ciekawy mecz. Bo jak z taką drużyną można. Komentujcie, mówcie, co można poprawić.
Wbijajcie na mój kanał.
Na mój, nie na jego.
Na mój.
I dzięki wam za oglądanie. Cześć.